O, to jestem na jakichś ruinach, ale...
W powietrzu zrobili bazę. Ty gościa widzę. Czekaj.
Napierdalaj.
Dobra, okej, okej. Oj, myślałem, że się...
Na razie nie widzę nic. Zero, zero ruchu jest.
Niko, nikogo tu nie ma, nie? Ale dobra.
Pootwierany jesteś?
Nie wiem, bo lecę dalej przed ten, przez most drewniany. Dobra, jestem tutaj. <clears throat>
Ja patrzę. No wieżę i nic nie widzę.
Kurwa, jebane słońce, jakiego słońca nienawidzę, nie?
O, o, teraz to wygląda.
Co biegniesz, to walić po ryju i...
Wizualnie fajnie, ale no...
No, strasznie oślepia, nie? Dobra. Tu było otwarte. Idę dalej. Tutaj jestem. Możesz podchodzić już powoli.
No, bo ja to nic na wieży nie widzę. Dobra, podbiegam.
Robię coś innego.
I, od... I wchodzę na wieżę, pierdolę to.
Nie, nie. Mamy beczkę.
A nie, no, ja cię będę ja cię osłaniał, ja cię osłaniam w taki sposób.
Mamy... Mamy beczkę. Oj, kurwa, no bierz tą beczkę, baranie. Zrobimy im psikusa gościom.
Ja cię w taki sposób osłaniam.
Podejdź od mojej strony, dobra? Tutaj.
Idę. Bo to nie jest kampienie, kurwa. Coś będzie biegł, to mu wypierdolę, no.
Nie, no, no to jest cover, tak? Bo jesteśmy...
Tak, osłaniam cię z wieży.
A, terytory, dobra. A wyrzucę? A, i stoi. No to taka głupota, że kurwa.
No.
Dobra.
Ty, zamknięte jest lockpickiem.
Chodź. Co jest zamknięte lockpickiem?
Jeden ten, jeden y, kontener.
A ty, a ty miałeś tu od mojej, od mojej strony podbiec tutaj, a nie tam od tamtej.
Ja już na wieżę wchodzę, gościu.
Kurwa. Czekaj, zamknę tutaj ten.
A, biegam, pierdolę.
Poczekaj na mnie. Albo będziesz osłaniał najwyżej.
Nie ma na wieży, ja jestem tu.
Dobra. Idę na zakupy. Najpierw przelutuję tutaj, zobaczę, że nikt nie biega. Dobra, pusto jest. Okej.
Rób zakupki.
Osłaniaj mnie. Podejdę o tak, o, od tyłu. Yy, sześćdziesiąt po pięćset. Biorę jedną. Spokojnie na wystarczy.
Co dalej mamy? O kurwa, tu machine guny masz. Dobra, walisz to. Snajperki. L. Wiesz, ile kosztuje ta, co ty masz jedenaście pięćdziesiąt A trzy?
Ile?
Zgadnij.
Z dwadzieścia koła.
dziesięć tysięcy.
O, a do sprzedania czy do kupienia?
Mhm, to kupienia.
A.
Ale jeszcze, jeszcze lepsza jest, nie? A S... Yy, A S pięćdziesiąt, kurwa, dwadzieścia tysięcy.
Tak, to jest potężne. Co?
A to jest ni-, a to jest nic, nie?
Kurwa.
Bo Beretta kosztuje, kurwa, trzydzieści tysięcy, nie? <laughs> Ja pierdolę, dobra, co tu mamy? Tłumiki. Wszystko te kolimatory tutaj widzę, to same są. Wiesz, ile kosztuje yy, charge? Central Charge, Explosive, dwadzieścia pięć tysięcy.
Chuj.
dwadzieścia pięć tysięcy. Yy, M siedemdziesiąt dziewięć wyrzutnia dziesięć tysięcy, mm, R P G piętnaście tysięcy, mm, low piętnaście tysięcy, po dziewięć tysięcy, a ten, głowica kurwa, nie? dziewięć tysięcy. Powiem ci, jak launchera znajdziesz, to masz siedem i pół tysiąca na sprzedaż, nie? Granaty odłamkowe, dobra.
To ja bym sobie to zostawić i wiesz, głowicę, nie? Ogarnąć.
Yy, granatów odłamkowych nie kupisz tutaj.
Co ty gadasz? A miny?
Tylko na, no nic, min nie ma na razie, patrzę dalej. Jo, dobra. No, nie kupisz.
No to nieźle.
Tylko, tylko możesz znaleźć, kurde, nie? Dobra, kupiłem dwa bębenki. Coś jeszcze, mam ci coś kupić?
Eee, da się jakieś ubrania kupować?
Bebe... Nie, tylko bro, bronie, amunicja, to wszystko. Pociski. Chcesz, chcesz bębenki?
No to nie. Tak, to tak.
Jeden ci kupię, bo mam dwa, bo trzy kupiłem. A, pełne ogólnie są, że tak powiem. Oraz pełne chyba kupujesz, no. Mhm, trzy pełne są. Dobra. Nic więcej nie kupisz. Za piętnaście minut restart. Schodzisz? Zostajesz?
Idę zobaczyć, co tam się dzieje.
Jakieś raksy tu są, widzę. Schodź na dół. Tu się może za kontenerem schować. Ja pierdzielę, dobra. Ja przeładowuję już na bębenka. Jak chcesz i kup, kup sobie bębenkowy, nie? Bo ja mam trzy kupione, nie?
Jest typ!
Strzelaj. Gdzie jest?
Mogę skupować przy mnie, przy tej wieży.
A, dobra. Właśnie. A z której strony on przyszedł?
Od, y, od strony tamtej wieży, od drugiej strony zza muru.
A wejdzie?
Yy, nie. Chyba nie.
Słyszę go, słyszę go. Biegnie od tego, dobra. Wchodzi. Wchodzi tutaj.
Jest w...
Wchodzi tutaj. Celuj się, bo wchodzi.
Patrzę, patrzę.
Nie, drepta tutaj po prawej. Poszedł tam, jak biegłeś.
Czy on tu mi może wejść?
Pilnuj.
Jest, mam go.
Strzelaj.
Nie mogę strzelać, kurwa, buguje się ta gra jebana, połamałem się.
Ja pierdolę, chodź tu do mnie.
Czerwone H P mam, leżę.
Biegnie, biegnie od, od kontenera.
Ja spadłem i mam czerwone H P.
O, dostałem ty, przez okno. Nie wiem skąd. Przez okno mnie trafił. Heada od razu dostałem. Chyba że wskoczył.
Nie żyjesz?
No, nie żyje.
Jakbym Salinę Baga znalazł, to by było naj...
Ale mam jakiś dziwny freeze. O, dobra.
Nawet nie wiem, gdzie gościu był. Bo nie było słychać strzału, nic, wszędzie ten czysto.
Może z daleka gdzieś był.
No musiał z daleka, bo trafił mnie w nogi i padłem. No ale jak ja bym przyjebał kolesiowi, to on by dalej biegał.
To na pewno.
Ta gra mnie
Czaruje. Hm.
wkurza, no i czaruje.
O, ale tu bazę mają.
No to jestem na jakichś ruinach, ale...
W powietrzu zrobili bazę. Ty gościa widzę. Czekaj.
Napierdalaj. Ja nie mam strzału.
Nie żyje, dobra, trafiłem go.
A dopiero po chwili, jak to powiedziałeś, to dopiero po chwili strzał słyszałem.
No. Pod ba bazą stał tak, jakby się zalogował, nie?
Dobra.
Dostał w klatę, jakiś nobek ogólnie. Standard. Baran Michiki.
No już normalnie biegam, ale ten, ale krew mam na żółto, a H P na biało.
Hmm.
Ale też nie do końca. Ile mam? pięćdziesiąt procent H P i siedemdziesiąt sześć krwi.
Wszystko wraca do normy.
Póki nie dostanę strzała znowu.
No to już padniesz na pewno na jednego.
I teraz ta.
To jest staroje?
Ta. Także tu trzeba będzie uważać. Ja mam automatu, więc...
Tylko nie zapomnij broni przeładowywać, nie? Jak będziesz strzelał.
Nie no, no tak, tak.
Ja sobie sprawdzę, czy nikogo nie ma. Zombie jest.
Myślałem, że gościa widziałem.
Jasne, kurwa, zawsze się rzuci. Chodź tu. Aha, on wbie... Ej, no to jest chore.
Lej go.
Nie, bo już krwawia, nie? W biegu mnie uderzył, nie wiem jak i nagle...
No ja wiem, no. Zraniony jesteś to.
No to fuck, kurwa. Znowu zaraz będzie ekran. Dramat.
Dzień dobry. Chyba tu jest czysto. O, zombiak jest. Ale mu przywalę, czekaj.
O, mam M C R.
Chcesz kamizelkę polową?
Ja mam kamzę.
Aha. No dobra.
M C R mam tego, co mi dałeś wcześniej. Automat.
Super.
Tylko jakiś celownik by się przydał, albo w sumie nie. Wcześniej miałem celownik i gościu i tak przeżył. Spodnie jakbyś widział, to bym przyjął.
Dobra, chyba dalmierz widzę.
Był tutaj ktoś.
Nie. Był?
Był, bo przed namiotem leżą itemy wyrzucone. Do M czternaście magazynek wziąłem.
No, też mam jeden. To nic.
Ta, był ktoś, bo teraz e, część do auta leży. Smoke.
Smoke grenade. Kurtka kamuflująca.
Y, y, gościu biega! Jest tutaj!
Gdzie? Gdzie?
Front!
Gdzie?
Front! Właśnie.
Zabiłem go. O, ale mu serię do...
Nice, widziałem.
Ale serię dostał.
Jeszcze mu w łeb przypierdoliłem. Tak, bo tak słyszałem krzaki, nie?
H...
Gościu ma altyna.
H B B Bullet, dobra, muszę się ten...
Łataj się.
Zbandażować. O, ale mu pięknie, czekaj.